Bóg zawsze chciał komunikować się z ludźmi, a szczęśliwi są ci ludzie, którzy słuchają i są posłuszni głosowi Boga. Witaj przyjacielu. Nazywam się Taras Sen. Jestem pastorem cerkwi, Chrystus jest odpowiedział. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak słuchać głosu Boga. Jezus Chrystus powiedział kiedyś. Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 10, werset 27. Jaki jest głos Boga? To wyjątkowa forma rozmowy Boga z człowiekiem. Dlaczego powinniśmy słuchać głosu Boga? Bóg ostrzega nas przed niebezpieczeństwem. Bóg prowadzi nas w życiu. Bóg pozwala nam wybrać właściwy kierunek w życiu, gdy trudno nam zdecydować, którą drogą iść. Pismo Święte mówi nam, że pobożny Noe żył w czasie, gdy cała ziemia ugrzęzła w grzechu, a Pan Bóg z bólem w duszy patrzył na ten cały smutny obraz i postanowił w swoim sercu, że zniszczy wszystkie żyjące istoty w potopie. Ale Bóg powiedział Noemu, stwórz sobie arkę, w której ty i cały twój dom będziecie zbawieni. Gdyby Noe nie posłuchał głosu Boga, zginąłby wraz z innymi ludźmi. Ale Noe znał Boga. Bóg do niego przemówił. Noe był posłuszny głosowi Boga, dzięki któremu został zbawiony. Kiedy narodził się Jezus Chrystus, a mędrcy ze wschodu przybyli, aby go czcić i przynosić swoje dary, król Herod postanowił zabić nowonarodzonego króla. Ale Pan rzekł do Józefa weźnie w nocy Weź swoją żonę i dziecko i uchodź do Egiptu, aby uciec. Józef był posłuszny głosowi Boga, więc uratował siebie i swoją rodzinę. Biblia mówi nam, że Bóg komunikuje się z prawymi ludźmi. Dlaczego Bóg przemówił do Noego? Ponieważ Noe był pobożny. Dlaczego Bóg ostrzegł ostrzeg Józefa przed niebezpieczeństwem? Ponieważ Biblia wyraźnie mówi, że Józef był człowiekiem prawym. Jeśli Ty i ja prowadzimy prawe życie, Bóg nas poprowadzi, jasno zrozumiemy wolę Bożą i ostrzeże nas Pan przed niebezpieczeństwem. Aby nauczyć się słuchać głosu Boga, musimy nieustannie czytać Słowo Boże, Biblię, najpopularniejszą książkę na świecie. A kiedy czytamy ją nie jako księgę historyczną i religijną, ale jako Słowo Boże, przykładając do niej nasze serca, teksty Pisma Świętego ożyją w naszych sercach. Duch Święty zwróci naszą uwagę dokładnie na to, co jest nam potrzebne, wskazując właściwą drogę i odpowiadając na nasze pytania. Musimy też nieustannie się modlić. W modlitwie zbliżamy się do Boga. A kiedy otwieramy wszystkie nasze pragnienia, kiedy przychodzimy do Boga z naszymi problemami, a także ze skruchą, Pan przywróci nas swoją mocą, a Bóg przemówi do naszych serc przez ducha świętego. Jak więc i przez co przemówił do nas Pan? Z nami Przede wszystkim Bóg przemawia do człowieka poprzez swoje słowo, poprzez Biblię. Bóg przemawia do nas przez głosicieli prawdy, więc powinniśmy uczęszczać na nabożeństwa i oglądać dobre programy w internecie. Bóg przemawia przez objawienie, intuicję, zrozumienie od Boga, motywację. Przez dary duchowe, sny, wizje, proroctwa i inne dary Ducha Świętego. Bóg bardzo często przemawia do człowieka poprzez sumienie. Bóg przemawia do serca. Ale jeśli ludzie odmawiają posłuszeństwa Bożemu głosowi, jeśli ludzie ignorują Boży głos, to Bóg jest zmuszony mówić inaczej. Biblia uczy nas, że Bóg przemawia raz, oczywiście w prostocie. Jeśli ludzie tego nie rozumieją, nie zauważają, to Bóg przemawia nieustannie. Ci, którzy otwierają swoje serca na Boga, aby usłyszeć i zrozumieć Pana, mogą rozpoznać, gdzie jest głos Boga, a gdzie są ludzkie myśli. Przyjacielu, czy słyszysz głos Boga? Jak dokładnie Bóg komunikuje się z Tobą? Proszę o tym napisać w komentarzach. Dziś rozmawialiśmy o usłyszeniu głosu Boga. Jeśli interesuje Cię ten temat, obejrzyj nasz kolejny program, w którym opowiemy o tym, jak posłuszeństwo głosowi Boga ratowało ludzkie życie. Dziękujemy za obejrzenie programu do końca. Polub wideo, zostawiaj komentarze i do zobaczenia wkrótce. Niech Cię Pan błogosławi i strzeże.